Dodatkowo, jeżeli z przodu dacie nieco większy kamień, z tyłu trochę mniejszy kamień, to jest szansa, że jeszcze bardziej pogłębicie tę perspektywę. Nie jest to idealny setup, ale jak na budżetową rzecz, którą możemy postawić w salonie, wydaje mi się, że jest ok. Teraz przechodzimy do roślin. Rośliny w akwarium to jest taki temat, na którym można albo dużo stracić, na przykład przepłacając za rośliny, które nam nie pójdą w takim akwarium, albo dość dużo zyskać, w sensie w momencie, gdy nie wydamy na te rośliny tyle pieniędzy, ile wydalibyśmy normalnie w sklepie. I tu znów polecam lokalne aukcje internetowe, szukać u lokalnych akwarystów. Bardzo często akwaryści, tutaj we Wrocławiu mamy ich bardzo wielu, chcą się wręcz pozbyć nadstanu roślin, ponieważ jak to rośliny rosną w ich zbiornikach, więc oni muszą je przycinać regularnie i oddają tak naprawdę za grosze za pośrednictwem lokalnych portali.